Witam, jesteśmy na polu, na którym została zasiana koniczyna Michaela. Mamy 4 kwiecień. Pole wygląda tak, jak widać. Szału nie ma, aczkolwiek zazieleniła się koniczyna, tak, czyli zaczyna rosnąć. No, do końca maja nie przewidywałbym tutaj jakiegoś oszałamiającego plonu, aczkolwiek tak jak widać, ziemia jest popękana, czyli bardzo, bardzo sucho. Na jesieni było sucho, wiosna też jest nie lepsza. No, trudno powiedzieć, co tutaj będzie. Jeszcze chwilę poczekam, nie będę jeszcze tego wyorywał. Myślę, że plon jakiś do skoszenia by był, ale prawdopodobnie gdzieś w czerwcu. No niestety nie bardzo mam czas, żeby trzymać to do czerwca, ponieważ chcę tutaj posiać kukurydzę. Także zobaczymy, co będzie dalej. No, koniczyna ruszyła, rośnie, powschodziła, ale no jest bardzo, bardzo malutka i myślę, że tutaj też termin siewu miał dosyć duże znaczenie i po prostu gdyby ona była zasiana we wrześniu, no już byłaby dużo większa, miałaby większe szanse na to, by urosnąć większą, tak? Także tak to wygląda.